No.
Dzień dobry, teraz nagrywam materiał, jak mój kolega gra na tym, na komórce w swojego Minecrafta.
Oni mają tu dwie, nie? U tej Robachowej, do której jechaliśmy, nie? I tu w jeden dzień mają dwie, nie? Wczoraj pojechali, ja z samą Julką, bo Adrian ma maturę teraz.
Właśnie ja to nagrywam na swój kanał, przecież wiecie.
No i on mówi, on nie, pojechał, no bo wiesz, nie?
Jezu, jestem trochę głupi.
No to sami pojechali z Julką, nie?
Tak, to będzie mój pierwszy filmik do tej pory, pierwszy, na serio pierwszy.
No. No ja mówię, no tak wiesz, biorę tabletki i
Bo ja, znaczy, może
Na bombę!
funkcjonować, bo daj spokój, no
Czekaj. Na bombę!
nie da się.
Do piasku.
A wiesz, najgorsze jest to, że ja wracam codziennie pracę i nie mam tak, żeby sobie tak wyjść.
wypadźcie przez kolegi <laughs> przez kolegi palce, ale ten, nie wiem, może dorzucę jaką, a nie, bo nie mam żadnej muzyki.
No jeszcze wczoraj ten do mnie mówi, wiesz co, mówi, jak
Okej.
Bym też dorzucił jakąś muzykę.
masz jeszcze trochę czasu, ja mówię, czemu? Ja do
Ej.
Więc ten, ogólnie jest też, no mikrofon to jest zawsze włączony, dobra, w ogóle.
pracy, mówi, bo sąsiadka zamknięta, też by chciała, żeby wychodziła. Kurde, tak nie miałam, tak teraz na kopy. No na kopy, kurwa, nie?
No, kolega mi zrobił YouTube, teraz wreszcie będę mógł sobie nagrać poradniki też swoje nawet.
Bez ścina gadali, że tam wszystko robię, wiesz. I on to non stop gada, że ja w szafkach, że to... Że i nagadał na pewno to samo, co oni nagadali, wiesz.
Co ty teraz tutaj robisz? Obrazy jakieś.
No wczoraj Kasi zdjęcie wysłałam
Pod wodą musi być ładnie.
Ale to na serio ja nagrywam na YouTube, ty wiesz?
w nie? Wtedy mnie w ogóle tak mówi, że
Na serio.
Wiem.
mam grzebać gdzie chcę, cokolwiek otwieram, on tu nie ma żadnych
Ja nie kłamię.
To
Nawet mam program dzięki...
tajemnic, nie ma żadnych sprzątać, wszystko mogę otwierać, wszystko mogę robić.
muszą być jakieś...
Ja mówię, to okej.
Musi być ładnie pod wodą.
Bo ja u swoich też tak mam, ja wszystko grzebię. Jak już wiem, że taka zasada, no to super, no to wiem, to wolno, to mi wolno.
No, przepraszam.
Bo ja najgorzej się denerwowałam wtedy, znaczy nie denerwowałam, bardziej mówię, kurde, znowu nie znam gościa, nie wiem, co mi wolno, co nie wolno, nie?
No, są jasne tekstury. To jest Minecraft na PI, bo on gra teraz na PI na telefonie.
Ale ten był akurat okej, że od razu karty na stół, bo takie mamy czasami tajniaków, że kurwa nie wiadomo, o co im chodzi, rozumiesz?
Nie wiem, czy ja w ogóle to <laughs> dzisiaj wrzucę, bo dzisiaj też będę szedł do Damiana.
No. No, nie, nie. A tu on od razu mi się spodobało, nie?
Ja będę 3 godziny chyba, bo mój tata tak mówił.
Ale wysłałam Kasi zdjęcie, słuchaj, mamo, on ma ogródek tak jak ja, takiej wielkości, nie? I ma psa.
No to poproś go, żeby jak wracał, to by tu przyjechał.
Ale płot ma tak jak ja miałam, taki do pępka. I konie za płotem. No, stadnina koni tam jest, nie? I te konie płoty normalnie do ogródka wkładają do niego.
To ja ci podam też link do mojego kanału i ogólnie ten.
Okej.
Więc Kaśka jak to zobaczyła, no to po prostu, nie? Normalnie chodzą, to jest wybieg, to się ciągnie, mamo, aż od przedszkola Igora, to jest taka stadnina, aż tam na
Teraz buduję wyjście mojego latającego domu.
Mhm.
hafen na port, bo on w porcie mieszka. Czyli spod Igora przedszkola troszeczkę wybieg.
A
Tak te konie tam mają wybieg, nie?
wyjście to będzie kolejka górska,
No i słuchaj, tam se chodziły z nią, wiesz, i czas
Ciekawe, czy jakieś
która trudno idzie.
na sofie u niego, na kanapie.
To bym musiał jakby...
Tam gdzie demon jest, u mnie jak siedzisz, patrzysz, to tam są konie u niego.
Widzowie, ja was proszę, żebyście dawali łapki w górę, bo to jest właśnie, to mnie chęci do
Bo płot ma taki, wiesz, metalowy i taki
Kurde.
nagrywania.
No.
I
Ale też będziemy mieli
No to bym musiał...
ogólnie takie tam rzeczy.
teraz bez drzwi, bo Marta jedzie na rekolekcje małżeńskie kościelne z Andrzejem i
Ja bym musiał zmienić trasę, bo to nie idzie.
Ja wiem, jak to zrobić.
Szymonem u nas będą, nie?
Jak?
No. Mają namiot na trampolinę,
O, teraz nie mogę, bo go nagrywam.
Dobra.
kupili za swoją kasę uzbieraną, tak.
Kurde, no to...
Albo ja ci będę mówić, weź jakiś blok do ręki, na przykład ten bedrock, z czego budujesz.
Tak, kupili, no to teraz tam siedzą. Taki mają jak ten, co w Polsce był, tylko że jest
To?
No nie, bedrock.
żółto-zielony, wiesz?
To, ale to...
Ten blok!
Większy.
To psy piesa szybciej.
Jakikolwiek blok weź.
No.
Czyli to?
Bo to... No, ten blok, który zniszczyłeś przed chwilą.
Teraz biały. No, tak. No.
Kurde, muszę to naprawić.
No.
Jestem budownikiem 2-0.
A ci też powiem, w zeszłym tygodniu to były takie rządki w ogóle, to Kasia opowiadałam.
2-0. Klej się, klej się, 2-0.
No, Szymonek że matka poznała koleżankę, nie? No mieszkała od niej 3 domy dalej, no 2,5 miesiąca, odkąd ją poznała.
To jest żwir.
Wiem.
No i syna miała Alana, a tam 3 domy do niej dalej od niej mieszkała.
To nie jest ten kolega mój, to nie jest
No ja
Yeah.
ten mój kolega, no tak, przyszedł ten film.
pamiętam, było takie wrażenie, jakby zastawkę poznała, nie? Ale ona mi się od razu spodobała, bo widziałam, że alkoholiczka, wiesz.
Tak, mam jeszcze kolegę Damiana, który mi właśnie założył to całe YouTube.
Chlała i młodszą Ona schlała i tak dalej.
A. No.
Widziałam, że mi się od razu nie podobało i ja od razu ja zaczęłam znika, wiesz?
I mam nadzieję, że to będzie wszystko się nagra z głosem. Jeszcze przetestuję ten filmik, czy to będzie dobrze.
I zaczęła się chlać. No, wzięła się do mnie.
Będzie działało.
Błagamy was o łapki w górę.
W tym tygodniu Marta przyjechała do mnie i zalogowała się na konto, a ja jej powiedziałam tylko w środę, bo
Pod tym filmikiem.
Mój latający to...
jutro tam jest komputer, to muszę odbierać. Ja jej w środę powiedziałam, że Marta,
Mhm.
Latający, bo jest super bohaterem. Ty, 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 ty.
muszę to powiedzieć, a nie powiedziałam ci tego, bo żeby nie było za informacji nie myślę, że ja jestem zazdrosna czy coś takiego.
Super bohater, ty, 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 na bombę do piasku.
Ale mówię, nie miałabym potem sumienia, jakby coś się stało.
Dobra, może ja już kończę.
Mówię, Marta, obserwuj ją, ona mówi, ja to samo zauważyłam właśnie.
Pa. Łapki w górę.
Nie, ale mówię, że zaraz kończę.
Ja mówię, no właśnie tak samo myślę, nawet Darek powiedział, to jest kurwa.
A, no to sorry, uderzałem
No
Nie chcę za dużo sobie
jest.
Darek potem, Darek mi pierwszy zaczął gadać.
pamięci ogólnie brać.
Mówię, co ty gadasz? Mówię, pijak, no to tak, nie?
Nie będę bardzo długie filmiki nagrywać, bo ja nie mam bardzo dużo pamięci.
Ale mówię, bo dzieciak przyszedł, mama, tata, co się z mamą dzieje?
I też będę sobie na komputerze nagrywać jakoś telefonem.
Znowu się napiłaś, znowu to mówię, normalne, jak ja się napiję, to robię robić.
Ej, ty, a ty umiesz, a ty możesz u mnie zrobić?
Ty znowu pijesz!
Co?
I tak dalej, on ja płacz.
Co? YouTube'a?
A?
Nie, ja nie umiem. Mój kolega Damian umie.
Za ojców cały czas, krok w krok, wiesz.
Najwyżej ci niech ten zrobi.
Do tego, słuchaj, przychodziła trzy zupki drinka, zanim on przyjdzie.
No, a tak, jak do mnie przyjdzie.
Zwykły kurwa dzień. Bo ona ma stres, ja mówię, kurwa, ja mam stres, to se chuja mi kurwa porzucam, a nie jakieś drinki te robię.
A to jest niemożliwe. Lub jak on przyjdzie do ciebie, a ja będę u ciebie, no to...
Już od razu było widać, że jest coś z nią nie tak. Ja ona niby psycholog z zawodu. Ja mówię, psychologa to ona potrzebuje, psychiatry raczej.
Dobra.
I Marta przyjechała do mnie, wiesz, zalogowała się na Facebooka, mówię, Adam, kochanie, nie olewaj mnie, ja pierdolę, dlaczego to robisz i tak dalej, i tak dalej.
To już będzie koniec, więc do widzenia, trzymajcie się, cześć. Tutaj jest teraz mój... Oj, kurde! To jest mój kolega teraz taki...
Płacz, wiesz, zaczęła tego, zawieź mnie do domu, bo ja sama nie dojadę i zostaw, czekał, uspokój się, gdzie tam nie szło z nią gadać, nie?
Teraz ja tutaj. Tak, taki ja. Dzień dobry. To jestem jeszcze...
Yo, man.
Zawóź mnie do domu.
Jo, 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 jo.
Łapki w
Ja mówię,
Dobra, pa, pa, pa,
górę.
kurwa, zaraz sama powiozę, ale się bała, bo była się drapała, nie?
pa. Oj. Do widzenia.
Łopa Gangnam Style.
Słuchaj, zaczęliśmy z nią pisać, nie?